Nazywam się Paweł Stanisław Gorzków, a moją ambicją jest zostanie najsłynniejszym... Nie. Po prostu kandyduję na burmistrza Małomic. Jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Miałem to szczęście urodzić się w Szprotawie, gdyż w Małomicach nie było, nie ma szpitala. Normalnie tu jest pięknie. Ha, ale nie wszędzie. Najwyższy etap rozwoju osiągnęliśmy wiele lat temu. I czy coś więcej się wydarzy? Zależy tylko od ciebie. Monarchini by chciała, by wszyscy uwierzyli.
W jaki sposób?
W jaki sposób?
W jaki sposób?
No.
Wszystkich nas czeka katastrofa.
To kara za wymyślenie B I P u i sprawdzanie, co dzieje się w gminie. Możliwe, że w naszej gminie pojawiła się straszna choroba.
Mezalians?
Nie, nie. Mezalians wygoniliśmy odpowiednio wcześniej i się nie zagnieździło.
Nepotyzm?
Nepotyzm?
Tak, dokładnie. Niestety drąży nas od dawna.
Jestem Henryk.
Ja Roma.
Jacek.
Agnieszka.
Leszek.
Grzegorz.
Bernard.
Marek. Tobiasz.
Paweł.
Jestem Ewa.
Beata.
Marek. Sebastian.
A ja Przemek.
Bohaterowie dobrej zmiany.
Ludzie, obudźcie się, mamy dwudziesty pierwszy wiek.
Pycha, buta, oszczerstwa, arogancja. To trzy przyczyny najczęstszych zgonów polskich monarchów.
To jest problem, musimy z tym coś zrobić.
Co? Cieszycie się tym, co mamy?
Ech, jaki tu jest potop.
Jedna osoba była przeciw. Koniec tematu. Mamy demokrację.
Infrastruktura.
Sport. Oświata.
Bezpieczeństwo.
Automatyczne defibrylatory.
Drogie śmieci? Nie.
Nowoczesny urząd. Przyjazny urząd.
Sołectwa.
Lokalne stowarzyszenia.
Przedsiębiorcy.
Centrum Kultury.
Monitoring.
I turystyka.
Pomyśl o tym siódmego kwietnia. siódmego kwietnia zamawiam pomyślność dla gminy Małomice. A ty? Ruszajcie na wybory. Hop, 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 hop. Nara panowie.